Po co mikroskop przy leczeniu kanałowym? Wydaje się to jakimś zbędnym elementem. Dlaczego go stosujecie?
Tak naprawdę w stomatologii, w endodoncji, w dziedzinie, w tej dziedzinie stomatologii, która zajmuje się leczeniem kanałowym, jest standardem. No w każdym razie standardem jest u nas i uważam, że to powinien być taki standard w ogóle u osób, które zajmują się tą dziedziną stomatologii, dlatego że jesteśmy w stanie bardzo dokładnie zobaczyć zęba, bardzo dokładnie zobaczyć problem, ponieważ mikroskop daje nam ogromne możliwości powiększenia obszaru, w którym pracujemy i jesteśmy w stanie wtedy zobaczyć każdy problem, który mógł sprawić właśnie dolegliwości bólowe.
Jakie są plusy tego leczenia pod mikroskopem? Co nam daje to leczenie po-, pod mikroskopem? Bo wydaje mi się, że wtedy jest ono bardziej szczegółowe, jest bardzo dokładne, tak?
No i dokładnie jak mówisz, to leczenie jest też przede wszystkim bardziej przewidywalne. Kilkadziesiąt lat temu uważano, że górne szóstki na przykład mają tylko trzy korzenie i trzy kanały. W tej chwili ponad dziewięćdziesiąt procent górnych szóstek wiemy o tym, że to są zęby, które mają cztery kanały i nie bylibyśmy w stanie tego czwartego dodatkowego kanału zobaczyć, znaleźć, gdybyśmy nie mieli mikroskopu. Oczywiście mikroskop to jest takie narzędzie bardzo ważne, ale nie ma co ukrywać, że jest to narzędzie pomocnicze, bo powinniśmy także sobie weryfikować całe leczenie, na przykład wykonując badanie tomograficzne, które też powinno być już standardem w stomatologii, a które tutaj u nas w Dental Corner jest powszechne, szczególnie przy leczeniu kanałowym.